Ulica Zaciszna w Piekoszowie została kompleksowo przebudowana. Zyskała nie tylko nową nawierzchnię asfaltową, ale też chodnik i energooszczędne oświetlenie. Koszt inwestycji opiewał na kwotę nieco ponad 1,5 miliona złotych, z czego blisko 750 tysięcy złotych pokryło rządowe dofinansowanie. Jak podkreśla burmistrz miasta i gminy Piekoszów Zbigniew Piątek, ulica Zaciszna to droga, która wymagała remontu od dawna, a jej realizacja jest niezwykle ważna dla wszystkich mieszkańców gminy i nie tylko.
Rządowy Fundusz Rozwoju Dróg, który wspiera inwestycje drogowe, jest trafionym pomysłem rządu polskiego, bo my dzięki wsparciu tych środków możemy łatwiej podejmować decyzje o budowach, przebudowach dróg i właśnie tak robimy. Możemy angażować mniejsze środki, a mając dofinansowanie, dlatego też cieszę się, że takie środki pozyskujemy, a pozyskujemy ich myślę, że dużo jako samorząd miasta i gminy Piekoszów. Przez to też ta infrastruktura drogowa w ostatnich kilku latach bardzo dobrze się poprawiła w znacznym stopniu. Wybudowaliśmy w przeciągu 5 lat ponad 22 km dróg. No i to jest właśnie efektem między innymi ta droga tutaj gminna, ulica Zaciszna w Piekoszowie, na której też znaleźli zatrudnienie mieszkańcy miasta i gminy Piekoszów.
Do tej pory bez chodnika, bez poboczy, za to z licznymi dziurami i wyrwami, ale już dziś dzięki rządowemu wsparciu zyskała nareszcie komfortową nawierzchnię, chodnik, a także oświetlenie.
Przede wszystkim jest szeroko, jest chodnik, którego nie było, więc poruszanie się było niebezpieczne, bo samochody mijały, musiały mijać. W tym momencie mamy chodnik, jest droga szeroka, samochody się mijają bezpiecznie, piesi też mogą bezpiecznie przejść.
Na realizację długo wyczekiwanego zarówno przez mieszkańców, jak i innych użytkowników drogi zadania władze miasta i gminy Piekoszów pozyskały 750 tysięcy złotych dofinansowania w ramach Rządowego Funduszu Rozwoju Dróg. Długo wyczekiwana przez mieszkańców inwestycja kosztowała nieco ponad 1,5 miliona złotych.
Kolejna ważna inwestycja, ulica Zaciszna w gminie Piekoszów, która została wykonana dzięki środkom z Rządowego Funduszu Dróg Samorządowych. A ten fundusz i ta droga, ta ulica jest tak naprawdę dowodem na dobrą współpracę rządu z samorządem. Rządu pana premiera Mateusza Morawieckiego, w którym mam zaszczyt zasiadać, z samorządem miasta i gminy Piekoszów, panem burmistrzem Zbigniewem Piątkiem, który w sposób bardzo skuteczny potrafi korzystać właśnie z rządowych środków.
Zdaniem senatora Krzysztofa Słonia ulica Zaciszna w Piekoszowie to kolejna droga zrealizowana dzięki skuteczności lokalnych władz samorządowych w sięganiu po zewnętrzne dofinansowania.
Samorząd gminy Piekoszów przyzwyczaił nas do tego, że składa bardzo dobre projekty i aplikuje skutecznie o środki rządowe na różnego rodzaju działania, czy to w infrastrukturę oświatową, sportową, społeczną czy drogową. Tym bardziej więc teraz, kiedy jest już samorządem miasta i gminy Piekoszów, te projekty są również potrzebne, bo tego oczekują mieszkańcy.
Bardzo ruchliwa ulica Zaciszna w Piekoszowie zyskała nowy dywanik asfaltowy na długości blisko pół kilometra. Powstał tu także chodnik i bezpieczne przejście dla pieszych, a całość została oświetlona energooszczędnym oświetleniem.